Cześć, witajcie widzowie, z tej strony Hubert Bert, ze mną jest admin.
Ta. Witam.
No i w dzisiejszym odcinku zrobimy już żniwa, ponieważ nam tutaj ładnie urosło. Żółciutkie, ładniutkie, nie ma na co narzekać. To jedziemy do Krystiana, bo on nam użyczy kombajnu. I przy okazji prasę podczepimy sobie, bo też od niego pożyczymy. Ma wyposażenie całe, to jademy tam do tego typa. Mieszka tutaj niedaleko, po sąsiedzku. Dwa domy dalej. Tu budują, nie budują. O. O, on już tu chyba przygotowywał kombajn. Krystian! Siema.
A no witam, witam.
Siema.
No co tam?
No, bo na te żniwa, nie?
Tak. A tu już? No dobra. To ja wsiadam i jadę.
No, to ja, ja tą prasę pożyczę, nie? Po, potem ci zapłacę.
No dobra, dobra.
Ci tu odjadę.
Przesuń się, bo nie będę płacił.
No. Wyjedziesz? Kurde, zaczep.
Ale fajnie.
Dobra. Przejechał. Sobie zaczepimy wszystko ładnie, pięknie, elegancko. Jedziemy z powrotem. I czwóreczka. <laughs> Chodnikiem jedzie. <laughs> Krystian tutaj ma problemy z takim kombajnem. Chyba naokoło jedzie. No, może i lepiej.
Ty on gdzieś indziej jedzie, że tak dookoła jedzie?
No on naokoło jedzie. Się tędy nie pcha.
No.
Się zgasi. Taką prasę ma. Amerykańską.
Ogólnie zaczęliśmy hodować warzywa w naszych szklarniach oraz ogródku.
No, są warzywa. Bogactwo. Już się zaczynamy bogacić w tej serii, nie tylko biednieć.
Owszem. Ty on wiedzie tu zjechać w ogóle?
No wiem.
Ty, ale on popierdzielę po tej drodze polnej.
A co? To jest porządny sprzęt, to się nie zepsuje. Gałęzią po łbach.
Panie, na słomę jak coś.
No dobra.
No, żeby mógł na co inne robić. <laughs>
<laughs>
Ale to brzmi.
Żeby poplonu nie było, nie? Uważaj.
Jedzie. I ruszyła maszyna. Miejmy nadzieję, że się nie zepsuje, bo po bizonach to nigdy nie wiadomo.
Owszem. Ani pożaru, żeby nie było. Była fatalna sprawa.
Dobra, odpalamy ją i jedziemy. Ciekawe, ile będzie plonu z tego pola. Miejmy nadzieję, że jak najwięcej.
Owszem.
Nie, wjadę na...
Jaką hałdę tu wywalił.
No dobrze. Im więcej stopów, tym więcej kasy je. Nie rób kółka, tu jedź z powrotem, bo zaś tam nie wykręcę. Po zbożu będę jechał. Bizon. Fajne po P G R-owski.
Nasza sipa wysypuje dopiero wapno.
Jedy. To wapno tu. Sąsiad, sąsiad się podbiera tu. Co ty robisz? Ej, ja zaś tego nie zbiorę.
Czu.
No bo za, za szerokie są rządki. Co ty z tym robisz?
Oha.
Ja nie mogę, chłopie. Rana dwa razy będę musiał jechać. Nie wiem, po co to było.
Co z naszą sipą jest nie tak, że się w kółko kręci? Okej.
Dobra, działa. Puszczamy i jedziemy.
I tak tego na raz nie bierzesz.
No na pewno nie ten kawałek, co żeś tam rozwalił.
A lecą kostki.
Krystian, pełny zbiornik już?
Nie, nie.
No kurde, to co koguta świecisz?
Krzaki przeszkadzały.
Się kostki odsunie, żeby tu przejechać. Ło! Kurde, z tą kamerą tu. I w drugą stronę. Leci tego, jak nie wiem. Ile tam masz już w zbiorniku?
Panie, powoli podjeżdżać.
O! Trzydziestka jedzie już, dobra. Szybka pętelka i jadymy z powrotem. Tu po krzaku trzeba jechać. <laughs> No, to po małych nie, nierównościach wyładowaliśmy zboże. Można kosić dalej.
My tu gdzieś sypiemy, czy co?
No, to co będzie na przyczepie, no to niech tam zostanie, nie? No bo to aż ciężko, żeby to gdzieś tu gromadzić.
No to snopki gdzie będziemy wrzucać inaczej?
Snopki? Hm. Nie wiem. Na polu będą.
Na klepisko? Na klepisko będziemy chyba sypać i tyle.
Ładnie nawet zwija, nie?
No. Nie ma na co narzekać.
Za ciężkie to one nie są. Ziemniaki ładnie powschodziły nawet widać.
No, ziemniaki ładnie rosną.
Tonki nie widać.
Jedziemy.
Ten Krystian chyba dzisiaj jakiś dener- zdenerwowany jest, nie?
Czemu?
Trąbi, krzyczy, narzeka.
No to jak trąbi, no to masz chyba podjechać.
Wątpię w to.
Dobra.
Krystian, ile ci tam zostało?
No trochę jeszcze zostało. Weź podjedź na podwórko i ci tam wysypię.
Dobra.
Dobra, tu już tych resztek tak zbierał nie będę, bo za dużo i tak z tego nie będzie.
Tu pierdolę.
To co nasze wyleciało. Być może.
Dziękuję, do widzenia.
O, stój, stój, stój! No. Stoję tu. Zmieści się i na styk wjechał. Ja.
Czyli można bizona zakupywać.
No, można mieć bizona. To prasę ci tu odstawić, nie?
No dobra, dobra. Zostawiam tam.
Wykręci.
A jeszcze, jeszcze podjeźdź, jeszcze, jeszcze.
No. Dobra. Może być?
Pasuje.
Dobra, to, to dzięki.
Bizon sobie jadę.
Na razie.
Później się rozliczymy.
Tak. No, to widzowie, w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Admin, chodź tu. Krystian, ty też. Do na gospo tutaj nasze. Krystian, co?
Żona mu wołała go pewnie na obiad.
A, no może. To chcieliśmy wam życzyć... Oj, biegnie, biegnie, no. Chcieliśmy wam życzyć wesołych świąt. Prezentów, pieniędzy.
No i spokojnie, szczęścia, no spokojnych właśnie tych świąt.
Szczęścia.
To dziękujemy za obejrzenie i na razie, cześć.
Cześć.